Dzień dobry, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i pierwszym odcinku z nowej miniserii na kanale, czyli z Ore Clickera, dokładnie tak. A więc dobra, co my tutaj mamy? Mamy czas, mamy pieniądze i mamy zasilanie. Okej, mamy tutaj AmadeuszSosna, to jest twórca właśnie tej mapy. Tu macie po prostu kanał autora, ale to podlinkuję w opisie. I co tutaj jest? Kilo. Ej, ale ja wziąłem diamentowy, czemu mam teraz żelazny? Może zniszczyć prawie wszystko. Może niszczyć Iron Ore, Coal Ore i Gold Ore. Czy coś tu jeszcze mamy? Chyba nic, chyba tu po prostu się tak zrespiliśmy, okej. Do góry czy na dół, do góry czy na dół? Do góry. Dobra, dobra, dobra. Jakieś ukryte przejście? Nie. A nie, to po prostu chyba jest tak dekoracyjnie zrobione. A tu coś jest? U, książeczka. Co to jest? Mogę tu usiąść? Co to jest? Dobra, to jest link. A to ja wam podlinkuję to wam w opisie. Czyli wychodzimy. Uuu, uhuhu, widzowie, jak tu pięknie. Chyba musimy za takimi znaczkami podążać. Zaraz tam pójdziemy, ale zobaczmy, jak to wszystko tutaj wygląda. Aż se tu screena walniemy. Dobra, screen zrobiony, bardzo fajnie, na miniaturkę będzie. Dobra, lećmy sobie tutaj. O, pszczółki, ale naprawdę bardzo ładna mapa. Dobra, więc lecimy, lecimy. Teraz tutaj w dół, tutaj, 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 tutaj. Co to jest? Zasilacz światła. Wow, co to jest? Witaj w swojej kopalni. Pierwsze koty za płoty. Tylko chyba będziemy musieli włączyć to zasilanie, żebyśmy mieli światło. A więc ja po prostu tak poklikam i zaraz się widzimy. Dobra, mamy tysiąc. Pewnie jak się skończy to zasilanie, to będziemy musieli tutaj wrócić. Fajna ta jaskinia, bardzo ładnie zrobiona. Jak tu ładnie. Nether. Dobra, u, i to będziemy musieli kopać. Oto twój blok. Blok ten możesz ulepszać na rudy żelaza, złota, diamentu, lapisu, nederytu, rubinu i wiele więcej. Okej, czyli po prostu musimy go kopać. Ale co tu mamy jeszcze? Sklep. Sprzedaj wszystko. Informacje o przedmiocie. Efekt haste, efekt automine, efekt night vision. Pomocnik górnik sto dolarów. Co to jest? Nie wiem, co to jest, ale zaraz zobaczymy. Max Engine, Google, Ruby and Steel, kilofy. Co tutaj jeszcze? Potrzebujesz lepszego kilofa. Ruda żelaza. Aha, czyli możemy sobie tutaj kupić rudy inne. Dobra. Uuu, pomocnik. Ej, jaki fajny. Hmm, jaką by tutaj dać nazwę? Może Zbyszek Górnik. Od dzisiaj jesteś Zbyszek, dobra? Ej, to wiecie co? Ja sobie może zrobię też na miniatureczkę go. Dobra, ustawmy się może gdzieś tutaj. Dobra, screeny zrobione. No i co? Teraz nam po prostu pozostało kopać węgiel. A więc dobra, pokopiemy sobie tak może z cztery staki i zobaczymy, ile pieniędzy z tego będziemy mieli. I będziemy chyba tam mogli ulepszyć rudę, bo jak dobrze pamiętam, to tam było za sto pięćdziesiąt tych pieniążków. Żelazo tam było, więc fajnie by było już ulepszyć tą rudę. Ja sobie pozbieram cztery staki i zaraz się widzimy. Dobra widzowie, mam cztery staki, wchodzimy do sklepu. Aha, nie, jednak ruda żelaza jest za trzysta, ale najpierw sobie może sprzedajmy to wszystko. Mamy trzysta siedemdziesiąt dwa dolarki. A gdzie są jakieś lepsze kilofy? Tutaj kilofy. Diamentowy za pięćset, okej. Nederytowy za pięć tysięcy, emeraldowy za dwadzieścia tysięcy, rubinowy za sto tysięcy i jadeitowy za miliard. Dobra, a więc co? Może kupmy sobie tą rudę żelaza. Okej, i teraz wróćmy. I ruda żelaza pewnie będzie droższa, więc pewnie będzie o wiele więcej pieniążków za nią. Tylko fajnie by było kupić potem jakiś lepszy może kilofki jeszcze w tym odcinku. Niech on sobie tutaj kopie, bo on będzie nam kopał, ale mi się wydaje, że tutaj jest jakiś parkour. Dobra, teraz tutaj, teraz tutaj, teraz tutaj, tutaj.
Tak, to jest parkour do Netheru. Dobra, to zbiorę dwa staki i zobaczymy, ile pieniążków będziemy mieli za to. Dobra, ale zobaczmy teraz, ile z tego pieniążków będziemy mieli. Mamy czterysta siedemdziesiąt jeden. Co to jest efekt Automine? Automine jest to efekt, który kopie automatycznie dwadzieścia bloków na sekundę przez trzydzieści sekund. Ma on cooldown dziesięć minut. To jest bardzo dobry efekt. Ej, powiem wam, że chyba sobie uzbieramy na ten efekt i zobaczymy, ile potem będziemy mieli z tego pieniążków. Weźmy sobie, zbierzmy tak, myślę, że z pół staka, sprzedajmy to i kupmy ten efekt i zobaczymy, ile uda nam się zebrać staków. Dobra, więc sprzedajemy to, kupujemy sobie efekt Automine. Ej, dobra, to jest super efekt. Dobra, skończył się efekt. Prawie dziewięć staków żelaza. I ile będziemy mieli pieniążków? tysiąc siedemset osiem. Ej, dobra, kupujemy sobie może rudę złota. Będzie lepiej. Dobra, kupiliśmy sobie rudę złota. Ej, dobra, może zobaczmy informację o każdym przedmiocie, żebyśmy wiedzieli, co każde ulepszenie daje, a więc zobaczmy tutaj. Haste daje ci efekt haste na całą grę. Efekt Night Vision. Naprawdę nie wiesz, co to robi? No wiem, no widzi, znaczy no, yy, widzisz w ciemności, co nie? Max Engine, co to jest? Daje maksymalną moc zasilania. Ej, spoko. Item Google. Daje Night Vision. Aha, gogle to są. Dobra, gogle. Item Ruby and Steel. Jezu, jakie to jest drogie. Dobra, co to robi? Dzięki temu możesz odpalić portal do Netheru. Okej. A więc tak, teraz zbieramy pieniążki na kilof diamentowy. Dobra, ale myślę, że dwa staki złota powinny wystarczyć, żebyśmy mieli te pięćset dolarków, bo mamy teraz dwieście, to na pewno będziemy mieli pięćset i kupimy sobie w końcu lepszy kilof. Dobra, i mamy dwa staki. Idziemy to sprzedać. Mamy tysiąc dwieście czterdzieści sześć dolarków. I kupujemy sobie diamentowy kilof. Dobra, mamy diamentowy i on jest zenchantowany. Niszczy dużo. Niszczy coal ore, iron ore, gold ore, lapis lazuli ore, diamond ore i emerald ore. Dobra, zobaczmy, jak będziemy szybciej kopać. No na pewno kopiemy szybciej, na pewno jest, ale nie jest jeszcze to taki efekt, jak można uzyskać z tym efektem. A więc naszym takim celem jeszcze jest zdobycie tego nederytowego kilofu. Ej, jak mamy lepszy kilof, to mamy tutaj upgrade ruda lapisu za dziesięć tysięcy. Potem mamy upgrade ruda diamentu pięćdziesiąt tysięcy, upgrade ruda emeraldu sto tysięcy. Ej, w sumie widzowie, jak on tutaj kopie, a my pójdźmy, przejdźmy się po mapie, zobaczyć, jak ona w ogóle całkowicie wygląda, bo ona jest taka piękna, że aż chce się ją zwiedzać. Pewnie zasilanie zejdzie do zera, ale to na spokojnie, jak będziemy tutaj wracać, to sobie je odnowimy. A więc dobra, wychodzimy do góry i zobaczmy, jak ta mapa pięknie wygląda. No zobaczcie to. Na pewno sporo czasu zajęło to zbudowanie tutaj wszystkiego, ale chyba te domki to są tylko takie dekoracyjne. One nam tu nic nie dają. No one chyba są takie tylko dekoracyjne. Tylko czy coś tu jeszcze mamy? Nie, tu jest już koniec mapy. Oczywiście link do mapy wam podlinkuję tam w opisie, więc wszystko będziecie mieli w opisie, jak ktoś będzie sobie chciał też zagrać na tej mapie. A więc dobra, wracamy, tylko w sumie odnowimy sobie to zasilanie. Dobra, mamy tysiąc procent, wracamy na dół kopać rudy, bo oczywiście to jest ore clicker, a nie zwiedzanie clicker. I co, w tym odcinku chcę po prostu jeszcze zdobyć rudę lapisu i lepszy kilof i to będzie na tyle. Ale w sumie zobaczmy, ile ten cooldown jeszcze będzie. A nie, mamy już. A więc kupujemy to i lecimy Sprzedajmy to. Mamy sześć tysięcy dwieście sześćdziesiąt dolarków. To zróbmy tak. Wejdźmy sobie w kilofy i kupmy ten lepszy netheritowy kilof. I teraz zbierajmy pieniążki na upgrade lapisu. Ale jak kupiliśmy lepszy kilof, no właśnie, mamy odblokowany upgrade, upgrade ruda rubinu za pięćset tysięcy i upgrade ruda spinelu za milion. Dobra, a więc wracajmy do kopania i zobaczmy, jak to się kopie. Jeszcze szybciej, bardzo fajnie. Dobra, ale zobaczmy jego opis. Niszczy jeszcze więcej i może niszczyć on Coal ore, Iron ore, Gold ore, Lapis lazuli ore, Diamond ore, Emerald ore, Redstone ore, Black of Rough Gold, Black of Rough Iron. A więc co? Jeszcze jedyne nam zostało po prostu zdobycie rudy lapisu i to będzie z tego odcinka na tyle. Ej, ale w sumie czy dałoby się wykopać te diamenty? Ej, dałoby się. Ale dobra, ja nie będę oszukiwał. Ja nie będę oszukiwał, że tutaj będę brał diamenty. Ej, nie mogę wyrzucić tego. Tak jakby oszukałem, to tak jakby to sprzedam. Jakby ci, ja nic nie zepsułem, ja nic nie zrobiłem. Nie, nie, nie. Dobra, tak kopię i kopię. Mam już sześć staków wykopanych. To możemy sobie sprzedać. Mamy teraz pięć tysięcy dolarków. Kupujemy sobie efekt. I kopiemy szybko. Dobra, efekt się skończył i mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, prawie dziewięć staków. Sprzedajemy sobie to i mamy dziesięć tysięcy pieniążków. Kupujemy sobie upgrade i co, mamy lapis? No właśnie, bo przecież z jednego lapisu leci więcej. Teraz to się będzie bardzo fajnie sprzedawało. Ej, ale ja dziwnie trzymam ten kilof. Ale to nic. A więc co, widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Mam nadzieję, że spodoba wam się ta mini seryjka z Ore Clickerka, bo mi się bardzo, ale to bardzo fajnie gra. A więc co? Odsyłam was do subskrypcji kanału, bo lecimy do trzech tysięcy subskrypcji. A więc co? Ja się z wami żegnam. Do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się i cześć!